Poznamy tutaj sposób na wygładzenie skóry. Za pomocą skrótu kontrol plus J powielamy warstwę. Na tej warstwie stosujemy filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie. Ustawiamy promień tak, by wygładzić skórę, w naszym przypadku ustawimy na trzynaście pikseli. Przechodzimy w okno warstwy i tworzymy maskę warstwy. Ustawiamy kolor tła na czarny i za pomocą skrótu kontrol plus backspace wypełniamy warstwę. Teraz wybieramy pędzel i pokrywamy nim skórę na twarzy, by odkryć wcześniejsze rozmycie. Omijamy oczy, usta i brwi. Na koniec możemy zmniejszyć krycie warstwy.